Jak się odnajdujesz w tym tabu? Niewidomy, gej. Jak starasz się spełniać swoje pragnienia seksualne? Jak wygląda twoje seksualne życie, jeżeli mogę o to zapytać?
Wiesz co, wydaje mi się, że pod względem jakiegoś, nie wiem, poznawania ludzi i tym podobne, teoretycznie nie różni się zbyt wiele od osób widzących, chociaż faktem jest, że jak na przykład kogoś poznaję, no, wiesz, na jakiejś tam randce, to zazwyczaj na początku nie wiem, jak ta osoba wygląda z twarzy, oprócz tego, co widziałem na zdjęciach, a jak...
No to tak jak ja, no.
Wiesz, no jeżeli chcę na przykład coś przeczytać, jakiegoś es em esa, no to patrzę tak. Wiesz, to też jest śmieszne, bo ja czytam jednym okiem, więc wiele razy mi się zdarzyło, że ludzie myśleli, że w ogóle jakoś tak nieumiejętnie ich podglądam, tym drugim.
Że robisz im zdjęcie, bo masz przy jednym oku telefon.
To... Tak. Ja się w pewnym momencie musiałem uczyć granic w kontekście takiego zwyczajnej rozmowy, bo ja się naturalnie przybliżam do kogoś, żeby kogoś zobaczyć. Druga rzecz jest taka, że chyba rzeczywiście może mieć wpływ na rozwój człowieka to, że dostrzega czyjeś spojrzenie w oczach. Jako ludzie jesteśmy przy, przystosowani do tego, że my szukamy tego odbicia, tego feedbacku wśród, wśród ludzi, nie? To gdzieś tam buduje nasze poczucie własnej wartości. No jeżeli nie masz tych bodźców, to szukasz to w, w jakiś tam inny sposób.
Nie?
Mikołaju, a ty co najbardziej lubisz w seksie?
To tak delikatnie, nie? Nie, to zależy. Ja po prostu to, co...
Jakbym cię nie znała, to bym cię kupiła.
Wiesz, to, to jest w ogóle fajne pytanie, bo jest mi często ono zadawane, bo jak jesteś na aplikacjach randkowych, to bardzo <laughs> często je słyszysz.
Naprawdę?
Najwspanialszą rzeczą w seksie jest flow. Taka energia, która, jeżeli naprawdę z kimś masz, wiesz, to taką energię seksualną, czu-, chemia, czujecie to, to wy możecie zrobić wszystko.
Taka chemia, która gdzieś między wami przepływa.
Można osiągnąć taki idealny stan dogadania się, że nie, musi, nie trzeba ze sobą rozmawiać w tym łóżku. Że tak bardzo się czujecie, że, że wy już wiecie, co chcecie. A jeżeli coś się będzie miało pojawić nowego, to wy też to wyczujecie. Czy ta druga osoba jest na to gotowa, czy tego chce. Możecie wciąż siebie zaskakiwać i niekoniecznie musicie ze sobą rozmawiać. O Jezu, ja się rozpływam, po... ale to jest takie... Wyczuwasz w jakiś sposób, nawet sposób oddychania, że ten oddech, ten oddychanie drugiej osoby, obecność, ona cię uspokaja.